Cześć kochani, witam was bardzo serdecznie na moim kanale, oczywiście tum, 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 Cavikowe sny. No słuchajcie przyjaciele, my się z kopę lat, żeśmy nie widzieli kopę lat po prostu. Tutaj, patrzcie, patrzcie kto tutaj jest, moje świnie. Oficjalnie już w duecie, czyli Pysiosław i Buniosław team. Normalnie szok, szok. No więc jak widzicie, moje świnie się zaprzyjaźniły, właśnie konsumują i wywalają razem siano, także standardzik. No i ogólnie osoby, które są na Instagramie, już doskonale wiedzą, że oni tam od miesiąca już są razem, bo pokazywałam ich tam no dosyć często jak na mnie i na moją regularność. A dzisiaj, moi drodzy, zaczynamy, uwaga, uwaga, maraton! Dokładnie tak. Od dzisiaj zaczynamy maraton, który będzie trwał 5 gwarantowanych dni, plus może jeszcze dodam Wam 2 w gratisie. Także maraton zaczynamy tygodniowy, mam nadzieję, że się cieszycie. No i ja po mojej przerwie mam dużo energii, więc lecimy. No dostali właśnie świeże sianko, więc są teraz zaabsorbowani po prostu żarełkiem. No bo żarło to jest normalnie życie, więc tak. Patrzcie to, patrzcie. Widzicie? Widzicie, jak ten knur urósł? Widzicie, jak ten kurdupel urósł? Przecież on był takim malutkim puciem luciem, takim kurdupelkiem. A teraz to już niedługo ten tłuszcz przerośnie, naprawdę. Niedługo to już będą naprawdę dwie potężne świnie, więc no ciekawie, ciekawie się zapowiada tutaj. Zanim jeszcze zaczniemy takiego pełnoprawnego vloga, chciałabym powiedzieć takie króciutkie sprawy organizacyjne. Oprócz maratonu i to, że zapraszam Was na filmy codziennie do piąteczku bądź do niedzieli, zobaczymy jeszcze o 17 godzinie. Jeżeli chodzi o śledzie i film z łączenia. Powiem Wam, że filmu z łączenia nie będę robiła, bo mam słabe nagranie i nie nadaje się to na oddzielny filmik. Ale powiem Wam tak, moje świnki strasznie... Oj, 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 oj. Ponieważ moje świnie zaprzyjaźniły się w taki sposób, że 2 godziny były razem na tym wybiegu łączeniowym, co nie? Praktycznie przez te całe 2 godziny jadły razem siano, pogonili się przez jakieś 2 minuty, po czym położyli się obok i zapanowała zgoda, więc tyle. Jeżeli chodzi o pierwszą reakcję świn na klatkę, no to teraz też możemy się cofnąć w czasie, także mój wehikuł. Dobre gajsy, ogólnie przepraszam Was za jakość, no ale warunki pogodowe, you know. Klateczka już gotowa. Tutaj zawiesiłam na razie takie poidła, później ogarnę jakieś inne. No i teraz czas włożyć do środka moje urocze knury, z tego względu, że na wybiegu jest już spokój, więc lecimy po prosięta. Witam chłopaki. Gdzie tu was matka wsadziła? Teraz to mają willę.
Siano nurek już oczywiście w swoim żywiole. Powiem wam, że nie mogę przestać ich nagrywać. Serio, to jest takie słodkie dla mnie. Przed chwilą tam ogólnie weszli. Pysiosław wywalił to, także projektant wnętrz, wiadomo. Także zwiedzanie będzie pełną parą po prostu. Tak, Bunieczek? Pysiuleczek zajęty tutaj jedzonkiem. Ojojo, Bunieczek idzie! Bunieczek idzie do pokoju sypialnianego, jaki słodziuś. Boluju. Ojejku! No, Pysiosław teraz idzie zwiedzać, Buniek za nim oczywiście. No, Buniek się chyba po prostu cieszy. <laughs> Jak się wywalił. Pysiuleczek tam się schował. On chyba będzie miał go dosyć zaraz, naprawdę. Bo ten mały wariat to po prostu. <laughs> Wieczorna oczywiście toaleta musi być, wieczorny prysznic. Bunio chyba też chciałby tam razem z Pysiem do tego. Jak się Pysio położył w ogóle, co za słodziuś. Weź ty mu nie przeszkadzaj, co mała glizdo ty. O Jezu, nie wierzę w to, co się dzieje. No więc tak właśnie wyglądał pierwszy dzień świń w nowej klatce. Ja naprawdę się zdziwiłam, że oni po tym łączeniu tak po prostu cute się położyli obok siebie z wywalonymi nogami. Po prostu ja wtedy nie wierzyłam w to, co się dzieje i że naprawdę oni są teraz już duetem życia po prostu na tym polskim świnkowym YouTubie. No i tak, no, tak to właśnie jest, tak to właśnie wygląda. Jak widzicie, przez ten czas świnie realizują swoje pasje życiowe, jedzą sobie siano i myślę, że są szczęśliwi. Naprawdę widzę, jaki Pysiosław jest szczęśliwszy od czasu, kiedy Bunio jest z nami. Bunio rośnie jak na drożdżach. Trochę mi przykro, że już nigdy nie będzie takim małym kurdupelkiem, takim malucim puciem luciem, jak pierwszy raz wzięłam go na rączki. No ale taka kolej rzeczy, prawda? No te dzieci zawsze porosną, no po prostu. Cóż, cóż. No i Bunio już coraz bardziej mi ufa, więc bardzo, bardzo się cieszę z tego powodu. On tutaj już idzie podchody robić. No. I designer wnętrz, po prostu takich małych designerów wnętrz. Także film z urządzania klatki chyba już będzie nieaktywny, bo jak widzicie, moje świnie tutaj same sobie potrafią urządzić.